Stolica Apostolska ogłosiła, że sytuacja Ojca Świętego, Jego Świątobliwości papieża Franciszka, pozostaje niezmienna, bez obecności gorączki, pomimo trwałego zapalenia płuc. W tym kontekście wspieramy rozpowszechnianie najnowszej informacji o stanie zdrowia Ojca Świętego, która została podzielona pod koniec popołudnia w czwartek, dwudziestego dziewiątego listopada, z biura prasowego Stolicy Apostolskiej. Wybitny przewodnik, który od soboty, dwudziestego piątego listopada, zmaga się z grypą, nadal boryka się z zapaleniem płuc, które powoduje mu komplikacje oddechowe. W trakcie ogólnej audiencji w środę można było zauważyć spłycony oddech wybitnego lidera kościelnego po przybyciu do auli Pawła szóstego. Z tego powodu ksiądz kardynał Campeni, wybitny członek sekretariatu stanu Stolicy Apostolskiej, podjął szlachetną odpowiedzialność za przekazanie katechezy. Problemy zdrowotne skłoniły go do przesunięcia niektórych zobowiązań, potwierdzając, że z powodów medycznych nie uda się na pielgrzymkę do Dubaju zaplanowaną na pierwszego grudnia. Typowy harmonogram Świętego Ojca został ograniczony w tym tygodniu. Chociaż w czwartek przeprowadził dziewięć audiencji, podczas tych spotkań zdecydował się przekazywać swoje przemówienie pisemnie, aby oszczędzić swojego głosu i unikać nadmiernego wysiłku podczas audiencji z uczestnikami seminarium na temat etyki w zarządzaniu zdrowiem. Poruszył swój stan zdrowia, mówiąc, że lekarz nie zezwolił mu na podróż do Dubaju z powodu intensywnego ciepła i nagłego przejścia z ciepła do klimatyzacji. Wyraził wdzięczność Bogu, że nie jest to zapalenie płuc, ale raczej ostre i zakaźne zapalenie oskrzeli. Mimo to nadal przyjmuje leki przeciwbakteryjne. Po ogłoszeniu informacji w czwartek, trzydziestego listopada, agencja informacyjna A C I poinformowała, że jego świątobliwość papież Franciszek przyjął w Watykanie członków Międzynarodowej Komisji Teologicznej. Podczas tego spotkania odniósł się do świętej Matki Kościoła jako kobiety i żony, podkreślając obecną sytuację cierpienia na zapalenie płuc, które utrudnia mu normalne oddychanie. Mimo to Ojciec Święty wygłosił swoje przemówienie i podzielił się kilkoma spontanicznymi słowami. W tym świętym kontekście duchowy przewodnik Kościoła podkreślił znaczenie refleksji teologicznej i wyraził smutek z powodu niewielkiego udziału kobiet wśród obecnych, sugerując, Że należy pójść w tym kierunku ze względu na wyjątkową zdolność kobiet do medytacji teologicznej, podkreślił geniusz, który posiada w tej dziedzinie i ogłosił, że na następnym zgromadzeniu z Radą Uznawanych Ekspertów znaną jako C dziewięć rozważana będzie rola kobieca w Kościele. Ponadto podkreślił znaczenie rozumienia esencji kobiety, kluczowej dla zrozumienia teologii kobiecej i w konsekwencji samej esencji Kościoła. Wskazał, że nadawanie Kościołowi cech męskich było jednym z wielkich błędów, zachęcając teologów do refleksji o Kościele jako kobiecie i małżonce. W tym samym duchu potwierdził, że w ten dzień zostali wezwani do całkowitej oddanej serca i umysłu transformacji misyjnej Kościoła. W tym celu sugerował teologię ewangelizacyjną, która promuje dialog z kulturą. Jest imperatywem, abyście, badacze teologii, wykonali to w zgodzie z boską wspólnotą, z perspektywy podniesionej ku tym, którzy są mniej szczęśliwi i pokorni. Jednocześnie sugerował, że teologia rodzi się autentycznie w akcie oddania się Najwyższemu. W tej duchowej ścieżce jest zadaniem erudytów teologii rozpowszechnianie nowych blasków i promieni wiecznego światła Chrystusa zarówno w świętej siedzibie Kościoła, jak i w mroku świata. Ponadto, w swojej napisanej wiadomości, papież odniósł się do Soboru Nicejskiego, którego sto siedemdziesiąt piątą rocznicę będzie obchodzona w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Podkreślił dwa współczesne wyzwania podjęte przez to zgromadzenie, kwestię antropologiczną i ekologiczną. Podkreślił również pracę, którą podejmują w celu refleksji nad aktualnością wiary Trójcy Świętej i chrystologicznej, jak to zostało wyznane przez wspomniany Sobór. W tym kontekście papież Franciszek zachęcił do ponownego odkrycia Soboru Nicejskiego, wskazując trzy fundamenty: duchowy, soborowy i ekumeniczny. Przypomniał, że ten, który stał się człowiekiem dla nas i naszego zbawienia, Bóg z Boga, światłość z światłości, nie tylko reprezentuje światło niewysłowionej wiedzy, ale rozświetla życie miłością Ojca. Następnie stwierdził, że istnieje światło prowadzące nas i rozpraszające cienie. I to światło, które przebywa w naszym życiu, jest wieczne i wschodzące. Jak możemy o nim świadczyć, jeśli nie poprzez życie pełne blasku, z radosną promieniującą energią, takie pytanie zadał Ojciec Święty. W późniejszym momencie odkrycia przypomniał, że modlitwa stanowi ścieżkę do wyrażenia wspólnoty i procesów uczestnictwa w dynamice Trójcy.
Ta dynamika Trójcy, przez którą Bóg poprzez Chrystusa i za pośrednictwem Ducha Świętego zbliża się do ludzkości. W końcu zachęcił członków Międzynarodowej Komisji Teologicznej, aby nie zadowalali się tym, co już osiągnęli, i aby zachowali umysł i serce otwarte na zawsze większą wiedzę o Bogu. W obecnych czasach witalność papieża wywołuje niepokój w sercach wiernych, ale ostatnia komunikacja z Watykanu przynosi ulgę, ujawniając, że jego stan jest stabilny, pomimo utrzymującego się stanu zapalnego w płucach. Wspólnie zatem łączmy nasze dusze w modlitwie za jego szybki powrót do zdrowia, prosząc Najwyższego, aby złagodził stan zapalny w jego układzie oddechowym, przywrócił jego energię i otoczył go swoją uzdrawiającą miłością. Niech boskie światło prowadzi profesjonalistów medycznych, a błogosławieństwo Boże niech będzie jego wsparciem i siłą. Niech Bóg, w swojej nieskończonej dobroci, błogosławi Ojcu Świętemu Franciszkowi i wszystkim nam swoją wieczną miłością i współczuciem. Amen. Jeśli chcesz zobaczyć więcej opowieści o wierzeniach, napisz chcę to poniżej w komentarzach. Do zobaczenia.